Dobrze, w lewo parę. Proszę, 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 pani przechodzi.
Nie robi tłumu.
Dziś przejazd testowym autobusem elektrycznym marki MAN. Jesteśmy przed erą odejścia powoli już od autobusów emisyjnych, stąd rozpoczynamy testy, tym razem autobus elektryczny, przypominający z zewnątrz bardzo ten tradycyjny, no ale jednak w środku to, co jest, zwłaszcza jeśli chodzi o napęd, jest zupełnie inne. To silnik elektryczny, autobus, który może przejechać około 200 km bez ładowania. Później niestety trzeba go naładować. Kolejna perspektywa finansowa unijna to olbrzymie środki właśnie przeznaczone na odejście od gospodarki emisyjnej, a jeśli chodzi o miasto Koszalin, to przede wszystkim autobusy, ale to jest proces, który można powiedzieć już się rozpoczął. Zakupy chociażby elektrycznych radiowozów do Straży Miejskiej, które kupiliśmy pod koniec ubiegłego roku. Te dwa elektryczne autobusy, dwa elektryczne samochody, które zastąpiły stare samochody spalinowe. To jest kwestia projektu, który w tej chwili przygotowujemy do ogłoszenia przetargu, czyli programu poświęconego gospodarce odpadami, ale w ramach tego programu to też zakup trzech śmieciarek tym razem na CNG, czyli na gaz. Niestety tutaj te rozwiązania techniczne, jeśli chodzi o napęd elektryczny, preferują oczywiście autobusy, które jeżdżą na dłuższych trasach, natomiast z racji sposobu pracy jednak te samochody przeznaczone dla PGK do odbioru odpadów, one jednak będą raczej napędzane CNG, nie ma innych rozwiązań na dzień dzisiejszy na rynku. No i oczywiście jeszcze jedna formuła, która jest myślę przed nami, która też wymaga rozważenia, no z racji chociażby tego, że te ceny energii elektrycznej bardzo dynamiczne w tym roku wzrosły, zwłaszcza właśnie dla odbiorców ze sfery nie tej domowej, regulowanej, tylko wolnego rynku. To również autobusy wodorowe o napędzie wodorowym i one też będą poddawane testowaniu, ocenie, tak żeby docelowo w momencie, kiedy ruszy kolejna perspektywa, wybrać to najlepsze rozwiązanie dla naszego zakładu komunikacji.
Panie prezydencie, ale to co, już wiadomo, że na pewno Koszalin, jeśli będą oczywiście pieniądze z dofinansowań różnych, zakupi takie autobusy, czemu na przykład nie hybrydy?
One są w tej chwili, preferujemy już odejście i takie są zresztą przepisy ustawowe, które wręcz wymuszają Zakup taboru zeroemisyjnego, czyli na dzień dzisiejszy to są autobusy właśnie elektryczne bądź autobusy wodorowe. Hybryda nie jest traktowana jako autobus zeroemisyjny, natomiast w momencie, kiedy mieliśmy taką możliwość i złożyliśmy projekt, kupiliśmy to, co w naszej ocenie było najbardziej ekonomiczne, czyli hybrydę, która jednak emituje znacznie mniej spalin niż normalny autobus.
No ale to jeśli będą kupowane, to kiedy i w jakiej ilości?
To już te warunki są jeszcze przed nami. Nie znamy jeszcze ani zasad, ani wysokości dofinansowania, ani przede wszystkim to, co jest, myślę, najważniejsze dla wszystkich samorządowców, nie tylko dla Koszalina, ale dla wszystkich samorządowców, tak jak się spotykamy, kiedy ta perspektywa ruszy i dokładnie na jakich zasadach. Niestety wiemy, że te środki są w projekcie tej perspektywy, przynajmniej dla województwa zachodniopomorskiego około 30% dawnego programu regionalnego, około 30% środków ma być przeznaczone właśnie na tak zwaną zieloną gospodarkę, więc te środki będą duże, ale z drugiej strony nie znamy jeszcze do końca zasad, a przede wszystkim nie znamy terminu, kiedy ruszy cały program.
My testujemy autobus tej firmy, dlatego że on według naszej wiedzy nie wymaga doładowywania na pętlach autobusowych. W związku z tym obniżyłoby to koszty funkcjonowania naszej komunikacji, ponieważ nie musielibyśmy na końcowych pętlach autobusowych budować stacji ładowania. Ten autobus, jak zapewnia producent, może przejechać w sprzyjających warunkach nawet 400 km, a nam wystarczy około 250 km, żeby przejechał w naszych warunkach tutaj w mieście w ruchu koszalińskim. I to chcemy właśnie sprawdzić w dniu dzisiejszym. Ten autobus będzie przez tydzień jeździł po ulicach miasta Koszalina. Oczywiście mamy w pewnym stopniu utrudnione warunki ładowania, ponieważ mamy ładowarkę taką przenośną, która nie zapewnia naładowania w 100% w ciągu krótkiego czasu, więc będzie jeździł tylko codziennie od godziny 13, 14 do późnych godzin wieczornych, po to, żeby przez 12 godzin później w nocy mógł się naładować, następnego dnia również wyjechać.
Czyli jeśli na przykład będą takie autobusy w Koszalinie, to ta stacja ładująca będzie na terenie MZK, tak? Jedna w mieście.
To znaczy ładowarki będą na terenie zajezdni, jedna ładowarka na jeden autobus i będą ładowane w nocy.
Mhm.
Na jakich liniach będzie można się, powiedzmy, przejechać, przetestować ten autobus?
Dzisiaj będzie, na różnych liniach będzie autobus jeździł. Dzisiaj będzie jeździł na ósemce i zaraz o godzinie 12 z minutami wyjeżdża na Unii, na ulicy, na Raduszkę i z Raduszki będzie startował do późnych godzin wieczornych będzie jeździł.
Jakie są Mniej więcej w tej chwili na rynku koszty takich autobusów elektrycznych.
Olbrzymie.
Konkretnie ten autobus, bo taki przetarg został w piątek rozstrzygnięty w Inowrocławiu, jak dobrze pamiętam, i ten autobus kosztuje 2 200 000 złotych z 5-letnią gwarancją, z 9-letnią gwarancją na akumulatory.
A taki hybrydowy ile kosztuje? Powiedzmy tak jak Volvo jeździ w Koszalinie?
Volvo kosztowało 1 550 000, natomiast trzeba wziąć pod uwagę to, że Volvo nie jest autobusem zeroemisyjnym.
No tak, tak.
Dzisiaj niestety nie jest uznawane za taki autobus i w przypadku tworzenia stref czystego transportu w mieście nie może on do tej strefy wjeżdżać.
Mhm.
Jak to chodzi o rodzaju gościa, nie? Takiego, że lepiej nie chodzić w drogę, nie? Wypadniesz, to wiązana leci tam nie? No, mówię, to tak do ciebie, z jakimiś moimi poglądami, także. No. Ja bym nie chciał, żeby miał, bo to jest nie.
U nas ja to śmierdzi, dlatego ani nie widzę, nawet powiem, poza tymi wydaniami głównych dzienników
No. TVP i tak dalej.
w naszym Radiu Koszalin. To ja tego w naszym radiu nie widzę, bo naprawdę
Dużo instytucji też mi wszystko odpisuje, nie?
ja bym chciał mieć ale dużo narzędzi pracy trzeba, nie?
Ale prywatnie to. A prywatnie nie wdzięczuję profil jest martwy, nie?
Tak, ale pierwszy zaczął,
I tak dalej, bo uważam, że no jest mocno porąbane.
Koniec wycieczki.
Koniec.
I
Co?
autobusem wracasz.
Nie, przyjechaliśmy, myśmy mieli spotkanie w MZK i dlatego z powrotem wracamy. Autobus pusty.